Może jakiś problem?
Nie, ale mam krówki weganki.
Już nie masz.
Pyszne krówki weganki bez mleka, bez laktozy i bez problemu. Tylko od KFD.
Siemanko, witajcie na kanale KFD. Jest ze mną gość specjalny BNT, a właściwie my jesteśmy już w gościach u niego.
Siemano.
Słuchajcie, jestem mega podjarany, mega zajarany, bo masz... Fajną masz tą jaskinię, powiem ci. Masz takie, kurde, specjalne zabawki, które mi do armwrestlingu się mega podobają, takie chwytowe rzeczy i tak dalej.
Tak.
Jest tylko jeden warunek, żeby nie za wysoko wchodzić, bo mam lęk wysokości. Ale 4 metry dałem radę, jest znośnie, powiem wam szczerze.
No, 4 metry tu mamy.
Jutro moje palce zdechną totalnie, ale dzisiaj jeszcze chciałbym z tobą zrobić trochę rzeczy i wykorzystać to. Ty masz taką fajną tam tablicę.
Tak.
Na tej tablicy byśmy się popróbowali, słuchaj, w ramach rozgrzeweczki, a później lecimy do stołu.
No i gitara.
Może być?
Może być.
No to ruszamy z tym.
Chwytotablica, czyli taki specyficzny, wspinaczkowy przyrząd treningowy służący do wzmacniania siły palców.
Jedno, co zauważyłem, one są mega takie obłe, nie są takie kanciaste, więc przez to jest gorszy chwyt, nie?
Tak.
Dużo gorszy.
No tak, gorszy, ale bardziej przyjazny dla dłoni. Drewniane chwytotablice są bardzo przyjazne dla dłoni, no i można sobie na nich wisieć, nie?
A podciągasz się na nich również?
Raczej to do wiszenia służy, no ale można się podciągać.
Można się podciągać, a jeszcze mi powiedz, czy robisz to jako element przechwytu, czy już jak złapiesz, tak wisisz? W sensie, czy zmieniasz, nie?
Są bardzo różne plany treningowe na to. Jak jest jakiś taki chwyt trudny, którego nie umiesz przytrzymać tak na dwóch rękach, no to wtedy miksujesz i łapiesz na przykład, tu łapiesz łatwy, a tu łapiesz trudny, nie?
O! I to jest właśnie ciekawe, słuchajcie, bo może w armwrestlingu nie są najważniejsze palce, ale są ważne i jestem ciekaw, na ile mój trening armwrestlingowy przełoży się na takie tablice.
Ja.
Od czego mam zacząć?
No zacznij sobie od najłatwiejszych, czyli od tych.
Od tych. Czy ja tam sięgnę, kurde? Nie, no, lajcik.
No i bez problemu.
Ale fajne, przyjemne są, nie tną faktycznie. Teraz dawaj następny poziom trudności.
Następny poziom trudności to będzie... Czekaj, to może być to na przykład.
O. Kurde. To też jest pod skosem, czy mi się wydaje?
Jest pod kosem, no. No jest, zaliczone.
No.
Zaliczone. Później, no,
Ale nie było to przyjemne, bo to jest pod skosem i te paluszki wyjeżdżały.
ja. To będzie jeszcze trudniejsze, bo to masz pod takim skosem jeszcze ostrzejszym.
Używasz ogólnie do tego magnezji, powiedz mi?
No na pewnym etapie tak, ale tu na razie jeszcze nie trzeba, nie?
Na razie jest okej.
No i dobrze. Teraz tu jest taka ciekawostka, to jest taki obły, że 1,76 m.
Ile ty masz wzrostu? To ty jesteś tylko 4 centy wyższy ode mnie, a ty tak sięgasz tam?
Możliwe, że mam dłuższe ręce.
O, po tych wszystkich wieżowcach chyba mu się wydłużyły.
No, od wiszenia na drążku. Tu robisz tak, no i wisisz, nie?
Możesz, czekaj, bo podłożymy ci coś tu, jak chcesz.
No, jakbyś mi coś podłożył, to by było miło.
No, bardzo dobrze, powiem ci.
Bez magnezji.
Elegancko. No wiesz co, tu teraz tak naprawdę tak, na tych chwytotablicy najtrudniejszy wariant to jest ten.
Chyba ten tam został teraz, nie? Ten.
To jest tu najtrudniejsze, co możesz zrobić, nie?
Bo tam jest, słuchajcie, bardzo malutka przestrzeń na to, żeby w ogóle te palce złapały. O kurde. Dobra. Poziom trudności. Potrzymaj mi piwo. <laughs> Kurde.
Potrzymaj mi ta yerba. No ale zawisnął, to już i tak jest dużo.
Ale wisiałem, wisiałem. Nie podciągnę się, bo nie czułem się na tyle pewnie, chyba żebym może magnezji użył. Ale wisiałem. Czyli zaliczone.
To jest zaliczone, chociaż no i dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz. Chcesz z magnezją.
Ja mam tu, zobacz.
Muszą tak 2 sekundy być bloka przynajmniej, nie? Raz, dwa, zaliczone. Ja, teraz było czysto zaliczone. No to ta chwytotablica żeś cało zrobił.
Lecimy na drugą.
Tu jest kolejno, tu jest trudniejsza chwytotablica. Tak na serio
Moje skarpetki się walają.
to nawet, wiesz co, ona jest tu, tak, tu są takie trudności, że no ja nie ogarnią, nie?
Świeżutka chyba, nie?
Na przykład no nie wyobrażam sobie wiszenia na tym, nie?
Tu zacznijmy od łatwiejszej, wiesz? <laughs> Jakiegoś elementu.
No to co tu masz takiego łatwiejszego? Ten. To na przykład możesz sobie spróbować. Ja na tym raczej też nie zawisnę, na tym, tu.
Dawaj.
Oj, to będzie ciężkie, wiesz? Nie, to jest jeszcze nie mój poziom, nie?
A mogę magnezję już teraz jednak?
Ja, możesz, jasne. No wiadomo, to są już na tej chwytotablicy te łatwiejsze omijamy, nie? No, ty! Wisioł!
<laughs>
Pokaż to.
I właśnie to lubię, wyzwania, słuchajcie, coś nowego robisz, więc jest fajna zajawka. <laughs> Haha, zmotywował się.
Ale nie, bo magnezja, wiesz?
<laughs> I to tak działa, nie? No magnezja zrobiła robotę na pewno, ale jednak było fajnie.
No, no, no. Tak.
Dobra, no kurde, dalej.
I ten był w zasadzie
Najtrudniejszy.
to był najtrudniejszy, nie licząc jedynek, nie?
No to lecimy jedynkę, słuchaj.
Jedynka?
Lecimy jedynkę, tylko zróbmy jako pierwszy poziom trudności, że gdzieś jednego palca dołożymy.
Oj. No to możesz sobie zrobić na przykład jedynka plus, nie wiem, plus...
Kciuk? Nie. Nie wiem jak. A jakbyś włożył fakersa włożył i...
Patrz, możesz zrobić w taki sposób, ta jedynka, nie?
Trzy palce.
Że tu i tu.
Aha, że jedna ręka.
Ale to jest kontuzyjne już fest, nie?
Kurde. Słuchaj, ja to myślę tak, tak.
Najpierw tak. Tu wsadzę drugiego.
No. No. No, brawo.
Na te dwa paluszki, nie?
Brawo, brawo.
Spróbuj.
Czy ty zrobił tak?
Tak, wsadziłem tam tylko wskazującego i fakersa, a reszta wisiała. Kciuk był też luźny, wszystko było luźne. Tylko wyciągnął się trochę, czułem.
Heh. Wiesz co? Jak ja bym mógł jeszcze tu kciuki dać,
Spróbuj.
to jeszcze, ale wiesz co? Nie. Wymięką. Po prostu wygrał żeś. Wygrał żeś, Tomek, na tym. No jest pełen podziwu, ale z drugiej strony, no co ja się tu mam dziwić, jak on tu przedramię, to przedramię.
<laughs> Nie, no choćbym nie wiem, co chciał zrobić na tych dwóch palcach, których wam nie pokażę, nie da się zawisnąć. Chyba że jeszcze ten.
Do tego trzeba trochę długo się dołazi, wiesz? Ja generalnie jeszcze nie jest na tym etapie.
Nie, nie ma szans, ten gorzej. Porównywaliśmy dłoń. Daj jeszcze raz tutaj. Zobaczcie, dłoń jest naprawdę identyczna.
No.
No jest identyczna. Kciuk identyczny, a ty to tak zakładasz bardzo mocno. Ja mam od ciebie ten drążek i czasami się na nim bawię, nie powiem, ale nie próbowałem na jednej ręce.
No. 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 Spróbuj.
Ja tak nie założę tak daleko tobie.
No, o, no był lekki, był chwila, było jakby tego bloka, ale króciutko, nie zaliczyłbych. No.
Za krótko, ale tam... No, za krótki jakiś taki się wydaje względem tego, jak ty to fajnie złapałeś.
Mocno, ja, no widzisz jakby...
Ale słuchaj, to jest kolejna rzecz, którą sobie na pewno potrenuję, bo do tej pory jak robiłem, to sobie robiłem wiszenie, wiesz, na tych grubych elementach, nie?
No, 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 no.
No dobra, jesteśmy rozgrzani, jeżeli chodzi o palce na pewno, słuchajcie. Myślę, że teraz tak naprawdę trzeba ramię rozgrzać w całości. Pokażę ci, o co chodzi. W armwrestlingu siłowałeś się w ogóle kiedyś?
No. Tak, ale jakoś tak w szkole dawno temu, albo nie, nawet w robocie, jakże jeszcze robił na etacie, pamiętam w takim zakładzie przemysłowym i był właśnie jeden gościu taki z taką większą łapą i ja miał, i udało mi się z nim wygrać wtedy, a ja był taki fest chudy, nie?
Dawno temu. Mhm. To robi zawsze wrażenie, nie?
Ja.
<laughs> No, ja pamiętam, że miałem w Anglii, jak pracowałem jako student, taki początkujący, bo to było przed pierwszym rokiem. Masz 3 miesiące długie, wiesz, urlopu od szkoły i wtedy z takim największym na fabryce się siłowałem, który ze wszystkimi wygrywał i wiesz, i zczaili, że ja się też siłuję, nie? Gościu nie miał szans i nie odzywał się już do mnie do końca zmiany, nie? <laughs> No ale no życie. Brałem ze sobą standardowo taki zestaw swoich gripów. 150 mam, 250 w LBS-ach i 300. Liczyłem, że się tym pobawimy, ale że się nam tak zajechał palce na wszystkim, że to raczej już za bardzo nie ma sensu. Aczkolwiek spróbuję jeszcze 250 zamknąć. O, siadło.
Ciekawe.
Ach, brakło.
Ja to, ty masz tak samo rozmiar dłoni jak ja, nie? Więc ja tutaj sobie tylko podtrzymuję, żeby po prostu mi się nie wyślizło, bo mam za krótkie paluchy, nie?
Aha.
Ale ten, tylko wiesz, tylko po prostu taką kontrolę łapię, nie? W żaden sposób tego nie dociskam czy coś, żeby ktoś to nie powiedział, że oszukuję, ale ten, ale to tylko i wyłącznie dla samej kontroli.
No. A, okej. No ja. No ja. No, nie, no to tu na pewno tobie lepiej idzie, ale
Czyli ty masz typowo siłę w danym zakresie, ale nie ścisku.
Tak.
Czyli nie przekłada się to tak w 100% w samym ścisku u ciebie, nie?
Nie no. Znaczy, może, no bo, no ale patrz, no na tym drążku na przykład wisza na jednej łapie,
Ale nie ściskasz, tylko trzymasz.
a.
Nie? A tu musisz wykonać ruch ściskania, nie?
No to muszę trochę właśnie to właśnie arm wrestlingowe ćwiczenia wprowadzić.
Może w jakiś sposób też ci to się przełoży dla ciebie, nie?
Na pewno, na pewno.
Skoro już się siłowałeś, ale nigdy pewnie na takim stole. Pominiemy całkowicie w odcinku oczywiście tą najnudniejszą część, czyli teorie techniczne, takie pierdoły, bo to każdy już zna, przynajmniej kto ogląda. W każdym razie ja tobie powiem. Rozgrzewka za nami, gripy za nami, wszystko za nami. Zostało nam już tylko i wyłącznie siłowanie. Fight! Fight! Dawaj. Prawa ręka. Jesteś praworęczny, tak jak rozmawialiśmy.
Tak.
Jest tak, ustawienie, paleciak cię ustawi mega profesjonalnie, mega bezpiecznie. Dobra, dobra, dobra.
Tu mi to prostuj, to nadgarstek.
Za mocno, chwyć sobie, tak pewnie, żebyś się poczuł.
No, dobre, dobre jest.
Mhm. Ready, go! I to jest tak, mega siła statyczna. Jest też parcie fajne. Podnieś sobie ten łokieć do góry, żeby ci nie blokował ten drug. Do góry, do góry, do góry i ciągnie całe ciało, całe ciało, całe ciało. Zobaczcie, jaka siła. Nie, nie, tak nie przeginaj nadgarstka. <clears throat> Kurde, jest tutaj fajna blokada, naprawdę, naprawdę <clears throat> wypracowane. Nie, nie, tak nie pchaj, tak nie pchaj. Zawsze ciągnij do siebie, do siebie, tutaj. Dobra, teraz ja próbuję.
Ciężko naciągnąć go, ja pierdolę.
No zobacz, jaką ma siłę. Ja ci go paleciak trochę zmęczę, ale zaraz ty spróbujesz.
A nie wiem, słabo.
Aż się stół podnosi. Dałeś z siebie maksa, bo to widziałem, że jest to zawzięcie sportowe, jest, wiesz, jest ta chęć rywalizacji i bardzo dziękuję.
Tak, tak.
Słuchaj, to co robiłeś nadgarstkiem nie pomagało, raczej utrudniało, w sensie tobie, ale tak, ale sztywny nadgarstek, nie pokazywałem ci celowo technik nadgarstkowych, bo wiem, że masz bardzo silne statycznie, nie?
No.
Więc tu było czuć siłę, bardzo fajnie kątem. Próbuję sobie to jakby wyobrazić, ale jeżeli ty wchodzisz na takich wąskich też, nie?
No.
Czyli pracujesz w pewnym takim zakresie ruchu, w takim kącie, nie?
Tak. Wiesz co, przy tej wspinaczce mało, ale ja też jakby dużo, moja baza też jest z drążka, z podciągnięcia na drążku, podciągnięcia na jednej ręce.
No właśnie, ty się pociągasz na jednej ręce, a ja tego nie zrobię, nie ma szans.
Tak.
W kącie, tak, podciągam się albo powiszę, ale też u nas zakresy pracy są takie, że od kąta, wiesz, prostego do góry, nie?
Hmm? Ja. Że wy nie robicie jakby od prostego łokcia, nie?
Nie, w ogóle, nie, nie, nie. Tutaj w kącie, wiesz, mogę wisieć, mogę się tu podciągnąć, ale
Mnie się najbardziej to kojarzy właśnie, wiesz, jak takie trwanie w tym miejscu, to jest, od razu mi się kojarzy z tym, że właśnie drążek i tak, nie?
w małym zakresie ruchu. Mhm.
I w sumie to jest jedyne ćwiczenie, które ty
Czyli to masz tak, nie? Że tu, no i to jest to, nie?
Ja. Ty, ale weź mi to wytłumacz, jak on po paru godzinach treningu <laughs> zrobił podciągnięcie.
No.
A ciekawostka dla mnie, jesteś w stanie dorzucić sobie jakiś ciężar i się podciągnąć? Robiłeś tak kiedyś?
Ale że na jednej ręce?
No.
Tak, że wiesz co, nie dużo, bo robił chyba 7 kilo najwięcej.
Ile dowiesiłeś? Trzymałeś w ręce, czy wisiał na pasie?
Tu, czym ja? I 7 kilo, nie?
7 kilo. To jest w ogóle balans inny wtedy, nie? No bo...
Ja, ale bo to też zależy, czy robisz z pełnego zwisu, czy robisz z takiego, powiedzmy, takiego, nie?
Mhm.
Bo stąd jest łatwiej, ale jak pełny zwis masz, to o wiele trudniej jest, nie?
Nie, no szacun, że ty to nadal zrobiłeś, a jesteśmy właśnie po walce.
I on się też tak no próbował rozrobić, wiesz?
Ale ja zrobił na lewej. Na lewej, wiesz, bo...
Takie siłowanie to się ino obrócił wokół siebie.
W sensie podciąganie?
<laughs> Tak, że się obrócił. I nic więcej, wiesz?
Nie, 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 nie. Ja ciekawości sprawdzę, czy ja w ogóle uwiszę po takim zmęczeniu.
To czekaj, damy go niżej może.
Ło, co ty? Muszę spaść. Uwisiałem. To jeszcze jestem z siebie zadowolony.
No i to by było na tyle Nie no,
A spróbuj w kącie.
To patrz, to czekaj, to patrz, dajesz go niżej, nie?
to od razu się obracał, nie? To się od razu obracał, nie?
Jak dasz niżej, to wtedy ten łokieć, to już jakby z takiego przybloku lecisz, nie? To tak jest o wiele łatwiej.
No, no, no.
A jak trenowałeś podciąganie na jednej ręce? Jak wypracowywałeś od samego początku?
Wiesz co? Najpierw negatywy.
Gumę dokładałeś? Coś takiego może?
Negatywy robisz najpierw.
Czyli opadanie.
Ja, czyli że podciągasz się dwoma i opuszczasz się jedną, nie?
A robiłeś tak, że łapałeś na przykład w ten sposób rękę czy coś?
Nie, wydaje mi się, że to nie ma dużego przełożenia. Że to jest takie, bo tu i tak, wiesz, jak dwoma bicami pracujesz, nie?
No.
O, to prędzej to, to.
No bo balans inaczej, nie?
To jest dobra wprawka, że łapiesz tu, tak może byś zrobił, że łapiesz se tu za bica i tak robisz, nie? To jest dużo łatwiej wtedy. I wtedy najpierw dajesz tu, tu, tu i tak progresujesz. I finalnie dochodzisz do tego, że łapiesz się tu, nie?
Ciekawy jestem, ilu z was jest w stanie się pociągnąć na jednej ręce. Ja dzisiaj jestem w stanie tylko chwilę na niej powisieć. Marcin, lecimy do stołu, ale jeżeli zgodzisz się, to chciałbym, żebyś z Marcinem spróbował.
Ja?
Ręka w górze, ręka. Ready, go! Patrzymy, patrzymy. Patrzymy na ręce, nie zamykaj, tylko patrzysz, kontrolujesz i ciągniesz go do siebie, do siebie, do siebie, do siebie. Do siebie, Marcin, do siebie, do siebie, do siebie, do siebie, do siebie. Bezpiecznie do siebie. Paleciak coś jeszcze potrafi. Dobrze, dobrze, cały czas do siebie, jakbyś chciał zabrać mu rękę. Jakbyś chciał zabrać, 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 zabrać. Cały czas zabierać. No i zabrał.
O! O!
<laughs> Ale ty powalczyłeś, fajnie.
No właśnie pierwszy raz jestem w szoku, no, że te prawo.
W sensie tak ten, tutaj żeś tam coś tam ten.
Próbowałem tam zmienić troszkę pozycję, wiesz, ale...
No, pewnie oglądasz Tomeczka, co?
Ale łatwo nie było. To jak on ma prawo słabszą, a lewo silniejszą, to na lewo ja nie mam szans, bo jest praworęczny, nie?
Ogląda się. I to spojrzenie Paleciaka.
Ale nie ma aż takiej dużej różnicy. Ta lewa też może mocno.
No jest, jest, jest. Do siebie, pamiętaj, do siebie, do siebie. Chcesz mu zabrać tą rękę. Do siebie, do siebie, do siebie. Do siebie, cały czas do siebie, do siebie. Jest zawzięcie sportowe. Dobrze.
Ciekawe, czy jakby w hak brał, czy by w hak brał, czy by też by było.
O.
Wiesz co, moim zdaniem u niego największym atutem to jest nadgarstek raczej tutaj. Nie umie go wykorzystać. To słuchaj, ja ci będę pokazywał, jak to się siłować w barze, a my w tym momencie kończymy odcinek. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i róbcie po prostu hałas, żeby te zasięgi jakoś szły w górę. A ja dziękuję ci za to, że nas zaprosiłeś do siebie.
Dziękuję również.
Dzięki, że dzisiaj taką adrenalinę nam dałeś i w ogóle było zajebiście. Dzięki.
Dzięki, mi też się podobało.
Jest palecio!
Pozdro.
Łapy nie ma. A jak już oglądacie, słuchajcie, ten odcinek do samego końca, to wbijajcie również na kanał BNT, bo właśnie tam będzie druga część tego, co tu się dzisiaj odpieprzało, a było, myślę, że grubiej niż teraz. Zdecydowanie.
Dokładnie to na kanał Marcin Banot, bo tam są takie sportowe challenge, a na BNT są same wspinaczki, więc no...
No właśnie, bo tam wiszą dwa srebrne przyciski, dwa różne kanały.
Tak, dwa kanały są, dwa kanały. BNT jest do wspinaczek, a Marcin Banot do sportowych wyzwań takich i ogólnie do lifestyle'u. Więc no sami możecie wybrać, co chcecie oglądać.
Czyli Marcin Banot, ta sama godzina, skończyliście tu, wbijacie tam, a my się dalej siłujemy o to piwo.
KFD, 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 KFD.